Witam Państwa w piątek osiemnastego marca. Karolina Czereda, zapraszam na wiadomości regionalne. Dziś w wiadomościach przedświąteczny szał zakupów, czyli jarmark wielkanocny, golasy na zamku, gdzie wyrzucić papierek, czyli brak śmietników na alei, młodzież zapobiega pożarom i turniej tańca w Żarach. Za tydzień święta wielkanocne, ale już dziś kolejki ustawiały się za produktami, których na świątecznym stole zabraknąć nie może. Okazja do zakupów jest wyjątkowa, bo ruszył trzydniowy jarmark wielkanocny. Ruszył żarski jarmark wielkanocny. Dziś w samo południe oficjalnie go otwarto.
Moc atrakcji szczególnie w jutrzejszym dniu, gdzie przewidujemy właśnie tutaj w tym miejscu, gdzie stoimy, smażyć to już przechodzącą do tradycji naszą żarską jajecznicę. Oczywiście dużo stoisk i dużo atrakcji dla dzieci.
Oj, nam się zawsze podoba, tylko tak co roku, żeby było. To super sprawa, naprawdę ludzie mają gdzie wyjść, popatrzeć, troszeczkę zakupy zrobić, zespoły śpiewają, my też będziemy śpiewać.
A no właśnie, panie występują jutro.
Tak. Jutro o godzinie siedemnastej, tak, tak.
No to zapraszamy.
No, oczywiście, my was zapraszamy. Tak. Jest fajnie, jest wesoło, jest wesoło.
I mieszkańców.
No, Żarom to jest potrzebne. Potrzebne, bo to jest taka odskocznia troszkę. Mimo to, że to jest post, że nie tego, ale przecież tu się nikt nie tańczy, nie tego, a zabawić się można cały rok.
Za czym kolejka ta stoi?
A jakieś swojskie wyroby. <laughs> Na spróbowanie na razie.
Ale przygotowania z myślą o świętach już?
No jeszcze nie, bo ja wyjeżdżam na święta. <laughs> Tak, komfort, no.
To komfort.
No tak troszeczkę na spróbę tutaj. Takie dobre wyroby tutaj mają właśnie. W zeszłym roku też kupowałam tutaj smaczne.
Mhm. A proszę powiedzieć, jak pani y, podoba się taki jarmark, taka inicjatywa?
Bardzo, bardzo mi się podoba. Fajny.
Mhm. Bardzo mi się podoba. No nawet nie wiedziałam, przez przypadek tu podjechałam. Zapomniałam, chociaż czytam regionalną, ale zapomniałam.
Stoiska z przetworami, wędlinami, rękodziełem, ozdobami. Wszystko to można tu kupić.
Proszę Państwa, można kupić mnóstwo rzeczy, które się produkuje właśnie w domu. W postaci przetworów owocowych, soków, dżemów, leków, syropów i między innymi takie jak rzeczy jak galaretka wieprzowa czy bigos.
Są jajka, są koszyczki, yy, są serwetki, yy, są kurki, baranki.
Kwotowo jak trzeba się przygotować?
No to zależy od siedmiu złotych wzwyż.
Panie Stasiu, co u pana kupimy?
No wszystko. Watę cukrową pakowaną, kolorową, popcornik, obarzanki, lizaki.
Ob... A skąd te obwarzanki, skąd te lizaki?
Lizaki z Mazur.
Z Olsztyna i z, Giży, z Giżycka.
A co pani kupiła, jeśli można?
Przyprawę do białej kiełbasy.
A to niezbędne na święta.
No na pewno.
A ja wszystkich serdecznie zapraszam.
Co u pana kupimy?
A proszę panią, zajączki, koguciki, zajączki z drewna, palmy, no bo niedziela palmowa, no to jak najbardziej. Zbliża się, więc zapraszam.
Na jarmarku można również smacznie zjeść.
Chlebek swojski na zakwasie, pajda chleba, golonka, szaszłyk, kiełbaska, kawa, herbata, napoje.
Po raz pierwszy w rynku stanęła sześciometrowa wielkanocna palma. Jak twierdzą urzędnicy, jest największą w naszym województwie.
Chcieliśmy, żeby po prostu jarmark wielkanocny czymś się wyróżniał. Na jarmark bożonarodzeniowy mamy bramę, a na jarmark wielkanocny postanowiliśmy zrobić palmę najwyższą w województwie. Ta palma ma prawie sześć metrów.
Kto ją przygotował?
Zrobiła grupa osób z koła gospodyń ze Złotnika z panią Elżbietą Stec na czele. No, myślę, że zrobiły, zrobiły to panie bardzo ładnie. No i co roku będziemy się starali nieco większą palmę postawić.
Wokół jeździ kolejka, która za darmo przewozi dzieci. Bezpłatne są również dmuchańce. Jarmark w żarskim rynku potrwa do niedzieli. Młodzi i rozebrani na zamkowej wieży. Kilku policjantów i strażników miejskich próbowało wczoraj złapać mężczyzn, którzy rozrabiali na terenie żarskiego pałacu. Wczoraj wieczorem żarska policja otrzymała informację o dwóch młodych, nagich mężczyznach na zamkowej wieży. Tropić golasów ruszyło kilku policjantów i strażników miejskich.
Na wieży trzech chłopaków było. Chodzili po zamku. Także policja, no akurat mój syn tutaj był, yy, chciał poprowadzić, którędy można wejść do zamku, no bo tutaj są brama zamknięta i tędy niestety.
Pani Marzena pracuje w piwiarni zamkowej i doskonale wie, jak często ktoś włamuje się do zamku, szczególnie młodzież. A czy często się tak zdarza, pani tu w bliskim sąsiedztwie z zamku? Często się zdarzają takie sytuacje?
Często, bardzo często jest tu bardzo dużo młodych ludzi, którzy wchodzą na zamek, mają jakieś widocznie swoje ścieżki. No ja nie dzwonię, bo mówiłam nawet wczoraj policjantom, że gdybym chciała dzwonić, to praktycznie co godzinę bym musiała dzwonić po policję.
Czy to prawda, że oni byli niekompletnie ubrani?
Tak, yy, akurat to na pewno była ta trójka. Jeden chłopak był rozebrany, to znaczy bez koszulki, w spodniach bez koszulki, dlatego to mnie zaciekawiło, bo szli od strony tutaj tej płotu z tej, popatrzyli na mnie, ja nieraz od razu z telefonem stoję, no i poszli tutaj właśnie w stronę dawnego browaru, czyli musieli wejść od tamtej strony.
Gonitwa za golasami nie udała się, funkcjonariusze nie zdołali ich złapać.
Jesteśmy na Alei Wojska Polskiego. Przyjechaliśmy tutaj, by sprawdzić, czy są śmietniki, bo z takim problemem zgłosili się do nas mieszkańcy. Jak twierdzą, po remoncie tych śmietników tu właśnie brakuje. A teraz przejdźmy kawałek i zobaczmy, jak jest. Po kilkudziesięciu metrach udało nam się znaleźć śmietnik wystawiony przy sklepie. Idziemy dalej. Na całej długości świeżo wyremontowanej Alei Wojska Polskiego nie ma już ani jednego śmietnika. Brak koszy irytuje mieszkańców.
Byłabym za tym, żeby były jednak śmietniki. Przydałoby się tak od czasu do, do czasu, żeby wymieniali te worki i żeby, żeby dzieci nie będą, bo ja nieraz jak idę, to tutaj buteleczki, te piersiówki leżą od, od wódki, rzucają nam przez płot tutaj. Mamy zagracony ogród w lecie. Jeśli chodzi o lato, bo ta zima, no to tak nie, nie, ale jak letnią porą to więcej ludzi chodzi, to yy, widać ten bałagan.
Śmietniki na alei są, ale jedynie przy przystankach. O to, by tam stały, dba miasto. Starostwo powinno zadbać o resztę.
W tym temacie się zajmiemy i na pewno coś wymyślimy, tak? A, a mieszkańcy, no to wiadomo, że musi każdy swoje śmieci segregować i utylizować, tak?
Czy śmietniki staną na alei? Na pewno to sprawdzimy. Uczniowie szkół podstawowych, gimnazjalnych i ponadgimnazjalnych sprawdzali dziś swoją wiedzę w zakresie pożarnictwa. Kto był najlepszy?
Dzisiaj w siedzibie Straży Pożarnej w Żarach odbyły się eliminacje powiatowe ogólnopolskiego turnieju wiedzy pożarniczej Młodzież zapobiega pożarom. W turnieju wzięło udział trzydziestu pięciu uczniów. Najlepsza szóstka reprezentować będzie nasz powiat na eliminacjach wojewódzkich.
Turniej składał się z dwóch części. Pierwsza część to była część pisemna, składająca się z dwudziestu pytań. Yy, najlepsze osoby z tej części pisemnej przeszły do finału ustnego, który był decydujący, jeżeli chodzi o zdobycie miejsc yy, i wystawienie reprezentacji powiatu żarskiego na eliminacjach wojewódzkich. Cieszy nas to, że już od najmłodszych lat dzieci biorą udział w tego typu turniejach. Jest to z korzyścią dla nich samych, jak i również ta wiedza oby się nie przydała, aczkolwiek będą wiedziały, jak się mają zachować w różnego rodzaju sytuacjach, w różnego rodzaju zagrożeniach.
W kategorii szkół podstawowych pierwsze miejsce zajął Bartosz Kowalczewski z Bieniowa, drugie Marcin Tyszer ze Szkoły Podstawowej numer osiem w Żarach, trzecie Paweł Grześkowiak z Żarskiej Jedynki. W kategorii gimnazjów najlepiej wypadł Maciej Rozmys z Lubska. Kolejne miejsca wywalczyli gimnazjaliści z Trzebiela, Jakub Żaba i Anita Kopiej. Wśród uczniów szkół ponadgimnazjalnych najlepszy był Grzegorz Feret z Ceramika, po nim Grzegorz Stefanowicz i Kasper Sokulski, obaj z Ekonomika. W nagrodę otrzymali sprzęt audio ufundowany przez starostę żarskiego.
Już jutro, w sobotę dziewiętnastego marca w Żarach odbędzie się siódmy polsko-niemiecki festiwal tańca dla dzieci i młodzieży. Do naszego miasta przyjedzie tysiąc trzysta uczestników, czyli ponad siedemdziesiąt zespołów z całej Polski i cztery zespoły z Niemiec. Festiwal rozpocznie się o godzinie dziesiątej w hali sportowej Gimnazjum numer trzy przy ulicy Okrzei. Uroczyste zakończenie zaplanowano na dziewiętnastą trzydzieści. Wstęp jest bezpłatny.
W sobotę czwartoligowy Promień zmierzy się na własnym stadionie w lubuskich derbach z Arką Nowa Sól. Wśród zawodników i kibiców pełna mobilizacja. Rundę rewanżową lepiej rozpoczęli piłkarze z Nowej Soli, którzy na inaugurację wiosennych rozgrywek pokonali Odrę Bytom Odrzański jeden zero. Arka z dwudziestoma ośmioma punktami zajmuje w tabeli wysokie piąte miejsce. Podopieczni dobrze znanego w Żarach Andrzeja Sawickiego w tym sezonie odnieśli dziewięć zwycięstw, zanotowali jeden remis i sześciokrotnie schodzili z boiska pokonani. O wiele gorsza jest sytuacja Promienia. Zawodnicy prowadzeni przez Roberta Czepińskiego przegrali w ostatniej kolejce z drużyną Dom Przybyszów zero jeden i zajmują w tabeli jedenaste miejsce. Na swoim koncie mają dziewiętnaście punktów, cztery wygrane, siedem remisów i pięć porażek. Na papierze faworytem tego pojedynku jest Arka, ale to derby, a derby rządzą się własnymi prawami. Gospodarze będą mogli liczyć na gorący doping z trybun, bo na sektorze C pełna mobilizacja. Początek sobotniego meczu, godzina piętnasta.
Przed nami weekend. Co czeka nas w pogodzie? W sobotę, w sobotę będzie ciepło, niestety w niedzielę deszczowo. Zapraszamy na, na prognozę pogody w telewizji regionalnej.
Jutro temperatura wzrośnie do dziesięciu stopni Celsjusza w Żarach, Szprotawie i Gubinie. Słońca będzie coraz mniej, ale deszcz nas ominie. Ciśnienie wyniesie tysiąc dwadzieścia dwa hektopaskale.
Niedziela deszczowa, temperatura spadnie do pięciu stopni Celsjusza w Żarach, sześć stopni w Szprotawie i Gubinie, ciśnienie tysiąc siedemnaście hektopaskali.
W sobotę imieniny Bogdana i Józefa, w niedzielę Klaudii i Eufemii. Nie zapomnijmy o życzeniach. Pozdrawiam, Paweł Grześkowiak.
W wiadomościach to wszystko, już za chwilę wiadomości z Gubina. Proszę być z nami również w weekend. Jutro jesteśmy z Żara, w nim miejskie przedszkole numer siedem w Żarach. W niedzielę tradycyjnie już koncert życzeń oraz msza święta z kościoła pod wezwaniem Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny w Żarach. Ja dziękuję Państwu za wspólnie spędzony tydzień, życzę udanego weekendu i do zobaczenia.